Zaczęło się. Zdecydowanie się zaczęło. Godzina 10, serwery leżą. Idealnie. Starajmy się może zbytnio nie analizować tego, co mam na głowie, bo to jest po prostu dramat. Desperacko potrzebuję fryzjera. Chyba jak większość już powoli. Cześć, witajcie z tej strony n3jxiom. Moi drodzy, pierwsze nagrody za FUT Champions, gdzie znajdziemy w player pickach nie informy, a karty Team of the Season so far. Tak jak wam ostatnio mówiłem, chciałbym bardzo serdecznie być w stanie wbić coś więcej niż Gold trójka, ale no to nie jest zależne niestety ode mnie. Mimo to, moi drodzy, Gold trójeczka. Ja jestem bardzo, ale to bardzo ciekaw, jakie tutaj będziemy mieli player picki. Czy to będą karty jakieś, nie wiem, czy jedna karta będzie gwarantowana z tej drużyny community, czy druga karta będzie z tej drużyny gorszej. Nie mam pojęcia dokładnie, jak to będzie wyglądać. I bardzo, ale to bardzo mnie ciekawi również design tych kart. Czy będą wyglądać identycznie jak te wcześniejsze, czy jednak zdecydowali się na taki piękny design koncepcyjny, gdzie po prostu podmienili tak jakby na kartach Team of the Season so far niebieski na czerwony, ale wyglądało to, moi drodzy, niesamowicie. Jeżeli chodzi o mój skład, moi drodzy, zanim odbierzemy sobie player picki, tak jak sami widzicie, mam 855 tysięcy monet, a to dlatego, że zrobiłem to, co powiedziałem. Sprzedałem Kyliana Mbappe i teraz w jego miejsce, tak wiem, że Kylian Mbappe to jest, moi drodzy, Kylian Mbappe, on ma 5 gwiazdek sztuczek, 4 gwiazdki słabszej nogi, ale jeżeli chodzi o player picki, ja nie jestem jakiś zbytnio wybredny. Ja tutaj nie potrzebuję Gomeza, ani nic z tych rzeczy. Ja jak najbardziej w 100% zadowolę się tym Dembele z Olympiku Lyon, który na jakiś czas mi po prostu zastąpi tutaj, no nie można, wiadomo, nie można powiedzieć, że zastąpi, bo jednak jakość Mbappe to jakość Mbappe, a Dembele to jednak tylko i wyłącznie Dembele, ale mimo to, moi drodzy, 4 gwiazdki sztuczek, 3 gwiazdki słabszej nogi, myślę, że jak będzie grał sobie na skrzydle, to jak najbardziej sobie tam poradzi, no a ewentualnie zamiast niego, no to w trakcie meczu będzie mógł sobie wejść tutaj chociażby Lozano, czy nie wiem, James i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy wiemy, jak to wygląda. Tak więc przechodzimy do player picków i mamy jedną z trzech kart razy dwa i moi drodzy, nie wiem nawet, czego ja mam się tutaj spodziewać. Jak wyglądają te... Wow! Wow! Karta 91! Chłop SPO, 4 gwiazdki sztuczek, 3 gwiazdki słabszej nogi z drugiej ligi angielskiej. Mateus Felipe Costa Pereira, 93 tempa, 88 strzałów, 90 podań, 92 drybli. Co to są w ogóle za staty jakieś chore? Chłop odklejony, nie? W sensie to jest super player pick, 91 overalla, za Golda 3 ja biorę w ciemno i teraz, moi drodzy, jeszcze druga, jeszcze druga, jeszcze Nie, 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 nie. Nie, no jakie są na to szanse? Halo! Przecież to jest niemożliwe to, co się teraz wydarzyło. To jest niepojęte, to, co się teraz wydarzyło. No po prostu to jest jakiś dramat. I No to jest dramat. A ewentualnie mógłbym go gdzieś wykorzystać w SBC, tylko że ja nie jestem w trakcie robienia jakiegokolwiek SBC. A z drugiej strony, moi drodzy, poczekajcie, my to sobie wykorzystamy. Sekunda, dajcie mi chwilę. Bierzemy sobie tego Mateusa Pereira razy dwa. Nie no, świetnie, świetnie. Moje najlepsze chyba player picki w FIFA 20 i to są dwa duplikat Mateusa Pereiry i Mateus Pereira. No, świetnie. Dobra, potwierdzamy te karty i moi drodzy, zaraz będziemy mieli tutaj kombinację norweską prawdziwą, więc musimy wyjść i odłożyć te karty na później. Ja teraz jeszcze, korzystając z okazji, ja chcę sprawdzić, ile pan Mateus Pereira jest wart. Panie Mateus Pereira. Mateus, mam nadzieję, że tak byłeś napisany, że nie w jakiś bardziej skomplikowany sposób. Nie, kurczę, chyba jednak był napisany w jakiś bardziej skomplikowany sposób. A może jak napiszę po prostu Pereira? Pereira... Jesteś gdzieś tutaj, Mateusie Pereira? Jesteś czy... Jest, Mateus Pereira. Okej, dobra, to dajemy kartę specjalną i zobaczmy, ile ty, Mateus Pereira, jesteś... Okej, około 200 tysięcy monet. Jak najbardziej, no nie mam, nie narzekam, absolutnie, moi drodzy, to jest bardzo dobry traf, serio. Ja za Golda 3 nie wymagam niczego więcej, jestem turbo zadowolony z tych player picków, serio. Trippiera to ja raczej robić nie będę, bo co jak co, ale prawych obrońców to jest u mnie pod dostatkiem. Mamy wyzwanie jeden strzał, pamiętne mecze UEFA Champions League, mamy rozbudowę 82-84 i kurczę, chyba zrobimy tę rozbudowę 8, albo... O, nie! Moi drodzy, jasne, że tak. Robimy gwarancję Team of the Season, FIL, dlaczego by nie? Zaczniemy sobie, moi drodzy, od początku, będziemy mieli też Totsa, 83 punkty overalla, no i wszystko, moi drodzy, przepalamy drugą najlepszą kartę w moim klubie, za Neymarem, bo tych wypożyczonych oczywiście nie liczę. Mateus Pereira, no witam, Neymar, Mateus Pereira, prawie to samo, paradoksalnie Mateus Pereira ma lepsze statystyki niż Neymar, co jest dla mnie troszeczkę zadziwiające, ale no takimi prawami się już rządzą tocy. Jednak Neymar jest tak bardzo unikalny w skali całej gry, że to jest po prostu niepojęte. Dobrze, panie Neymarito, pana żegnamy i my szybko złożymy sobie to SBC. Absolutnie zgadzam się z każdym, który teraz pisze komentarz, że mogłem tę kartę sobie zostawić na później, że mogłem jakoś lepiej spożytkować, że taki wysoki overall i tak dalej, i tak dalej. Ale moi drodzy, ja bym chciał jeszcze móc odebrać tak jakby pozostałe paczki i piki i tak dalej. A tak mamy gwarantowaną paczkę, którą zrobiłem praktycznie za darmożkę, więc no, ja nad tym rozpaczać nie będę, moi drodzy. Ja nad tym rozpaczać, znaczy zrobiłem to za darmożkę. Zasponsorował mi to wszystko Mateusz, więc jak najbardziej podziękujmy panu Mateuszowi. Zostawmy łapkę w górę dla pana Mateusza. Spisał się, świetny chłopak, fantastyczny zawodnik. W ogóle, moi drodzy, mam bardzo dużo tutaj jakichś powiadomień. Spróbujmy to zniwelować. Zacznijmy od postęp w sezonach. O, patrzcie państwo, nawet mamy paczkę za sezony, to odbieramy jeszcze paczuszkę za sezony. Trochę tych paczek mamy, paczki rzadkich zawodników, mega paczki, paczkę z gwarantowanym oczywiście piłkarzem, więc najpierw odbierzmy sobie paczkę.
Co za przedmioty warte mojej uwagi? Bierzemy do klubu, teraz już gościa bierzemy do klubu. Przepaliłem jego złego brata bliźniaka, no to jego jak najbardziej bierzemy do klubu. Moi drodzy, otwieramy i teraz trzymajmy kciuki, żeby tutaj wleciał Dembele, żeby od razu był Dembele fajnie, pięknie, no to nie będę musiał go kupować, a on kosztuje nie jakoś dużo, no on kosztuje około 80-90 tysięcy, więc ja, moi drodzy, nie będę rozpaczał, naprawdę, będę bardzo zadowolony, jak mi wpadnie z jakiejkolwiek tutaj z tych paczek, którą mamy, to ja będę naprawdę, naprawdę zadowolony. Zastanawiam się tak na dobrą sprawę, którą rangę ja mam w Division Rivals, którą rangę mi się udało utrzymać, bo bodajże Alvin wstawiał przed chwilą na Twittera, że żeby utrzymać tę pierwszą <laughs> rangę, trzeba było mieć ponad 50 tysięcy punktów. Ja nie wiem, czy ja miałem 20 tysięcy punktów, więc no wszyscy dobrze wiemy, z czym to się wiąże. Alvaro Morata, no nie przepadam za gościem, za Atletico Madryt już bardziej przepadam, za Alvaro niekoniecznie, ale oprócz tego, moi drodzy, mamy dodatkowego player picka z piłkarzem 75, 80 i weźmiemy sobie Andre Silva, który jest fantastycznym wyborem. Tak więc, moi drodzy, tak wygląda nasza paczka, szkoda, że jest wymienna, z drugiej strony Trippier, Pabon, Kolodziejczak, weźmiemy was wszystkich do klubu, to przepalamy. I wracając, moi drodzy, robiłem sobie wczoraj Icon Swapy i zrobiłem kilka tych wyzwań, tam zrobiłem gwiazdy jednego klubu, zrobiłem bodajże z Premier League i zrobiłem jedne też na jednego gracza z USA. W ogóle myślę, że warto teraz też robić tak w ogóle Squad Battles, zagrać nawet dosłownie kilka spotkań, żeby tylko i wyłącznie mieć jakiekolwiek nagrodę w poniedziałek, no bo wtedy zwiększamy oczywiście prawdopodobieństwo trafienia jakiejś karty, gdy dostajemy kolejne nagrody. I tak też, moi drodzy, będę teraz raczej robił w tym okresie Team of the Season, że w czwartek będzie odbieranie nagród za Division Rivals, a w poniedziałek takie mniejsze, wiadomo, uboższe odbieranie nagród za Squad Battles. W ogóle śmieszna paczka, znaczy śmieszna, ha ha ha, ale Gnabry i Sancho w jednej parce, dwóch prawych pomocników z Ligi Niemieckiej. Wyślemy ich sobie od razu na listę transferową, bo nie są mi tutaj absolutnie w niczym potrzebni. Resztę sobie bierzemy do klubu i tych też wysyłamy na listę transferową, będą sprzedawani i być może uda się nam uciułać z tego jakikolwiek budżet. Dobrze, moi drodzy, mega paczka. Od tego, czy coś mi tutaj poleci interesującego, zależy to, co ja wezmę w Division Rivals, więc błagam was, moi drodzy, dajcie mi coś interesującego, chociaż jeden walkout. Chociaż jeden walkout, to nie jest, moi drodzy, niestety walkout, to nadal nie jest karta Team of the Season i zaraz okej, zaraz to ja sobie trafię kartę Team of the Season, o! Moi drodzy, najwspanialszy kapitan na świecie. No, nie jest to John Terry, ale Cezara Azpilicuetę uwielbiam. Od samego momentu, jak tylko dołączył do Chelsea w 2012 roku, no jestem największym fanem gościa, naprawdę. I niby fajnie, bo teraz trafimy Totsa, ale to jest Tots z paczki z gwarantowaną, no to moi drodzy. Trafienie Totsa z gwarantowanej paczki z Totsem to tak samo jak trafienie ikony z gwarantowanej paczki z ikoną. To nie jest trafienie ikony. To absolutnie nie jest trafienie ikony. Moi drodzy, byleby tylko był tutaj walkout, bo o ile wiem, to tutaj może nie być walkoutu, ale mamy Nigeria.
Środek obrony. West Brom, ej! Jakie my mamy tutaj piękne połączenie! Patrzcie, jakie mamy kapitalne chemistry beach. Przecież West Brom, tak samo nasz Mateusz Pereira był z West Bromu, tak więc moi drodzy, Mateusz ma teraz pomoc od Jajajego i moi drodzy, Ajayi, Mateusz, no pięknie to wszystko się układa. W ogóle fantastycznie wyglądają te karty i naprawdę uważam, że gdyby tylko podmienili tam na ten kolor czerwony, to te player picki naprawdę, naprawdę wyglądałyby dużo, dużo lepiej. No moi drodzy, West Brom, West Brom, trzyma się nas ten West Bromwich Albion. Nie wiem, no może kurczę nawet zagram sobie tym duetem. No wygląda on bardzo ciekawie, moi drodzy, to jest ewidentnie wygląda on ciekawie. Chłop ma 1,93 m, 85 tempa, 87 obrony, 89 fizyczności, a z innych szczegółów, jak u niego wygląda, nie wiem, jakaś równowaga, równowaga 52, dribbling 79, opanowanie też w miarę okej. No nie jest to pierwszorzędny obrońca, ale myślę, że w miarę będzie grywalny. Jak gdzieś tam będziemy wykonywać jakieś wyzwanie, to da się z nim jak najbardziej wytrzymać. Niestety, Dembele nadal nie wleciał, ale moi drodzy, to nie jest koniec tego otwierania. Na Dembele jest jeszcze tutaj szansa, ale sekunda, bo ja muszę tutaj przygotować magiczny rytuał. Tak więc, moi drodzy, Mateusz Pereira tutaj trafia, obok niego trafia Ajayi. No i popatrzcie, popatrzcie, jak to pięknie wygląda. Dwóch zawodników West Bromu. Ej, a tak czysto teoretycznie, jak teraz na to patrzę, no to przecież pan Mateusz Pereira mógłby spokojnie tutaj wskoczyć do składu. I owszem, no byłby tutaj na ilu? Na 8 punktach zgrania, na 7 punktach zgrania, jakbym mu dał Enkę, ale no mógłby wskoczyć, nie? No i nikt by nie miał nic przeciwko. Albo wrzucamy go tutaj i patrzcie tylko, jakie mocarne połączenie. To jest skład na elitę, jak nic. Przeanalizujmy swoją sytuację rynkową. Icon swapy mam za sobą 4, tutaj jestem w trakcie wykonywania tych z Serie A. Jeżeli chodzi o jednego gracza, no to nie ruszałem jeszcze żadnych poza USA. No i dobra, moi drodzy, musimy odebrać nagrodę za Division Rivals. To jest bardzo ciekawe, jaką ja rangę utrzymałem. Czy trzecią, czy drugą, czy trzecią, czy drugą. Nie wiem, czy trzecią, czy drugą. Wiem, że weźmiemy sobie, moi drodzy, paczki niewymienne. Tym razem pójdę chyba po raz pierwszy w FIFA 20 po paczki niewymienne. Udało się mi utrzymać rangę drugą, aleluja, nie spadłem niżej, to bardzo dobrze. I moi drodzy, zrobimy sobie tak, że otworzymy dwie paczki teraz, a dwie zostawimy na jakąś inną okazję. Kto wie? Halo, FIFO, ja nie proszę o wiele, ja proszę tylko o napastnika z Olympiku Lyon Dembele, który jest wart 60 tysięcy monet. To naprawdę nie są jakieś wygórowane wymagania. Co jest? Aha, no dajecie mi Benzemę, no dzięki! Dzięki, fajnie! Naprawdę szanuję, też napastnik z reprezentacji Francji, ale to jednak nie jest to. Tym bardziej, że ja niewymiennego Benzemę już u siebie mam, więc ten Benzema będzie musiał pójść na Quicksell.
Rewelacja. No chyba że nie pójdzie, chyba że znowu zrobimy jakieś SBC na szybkości, bo o ile się dobrze orientuję, no, a nie. Tamten Benzema był sprzedawalny, albo już go przepaliłem. Bo w każdym razie Karim Benzema, fajnie, napastnik, wszystko się zgadza, Francja, ale Olympique Lyon. Olympique Lyon i jesteśmy w domu. Tak w sumie to tamta mega paczka nie była jakaś zła. Walkout, Francja, Benzema, 87 punktów overalla, nie ma na co narzekać, absolutnie. Czy uda się nam podtrzymać tę magiczną Oj nie, moi drodzy. Nie uda się nam podtrzymać tej magicznej passy. Tutaj wleciał... O! Krzysiu Piątek, no witam bardzo serdecznie. No ubolewam nad tym faktem niesamowicie, ale no jakoś to chyba przeżyję, moi drodzy, że tego chłopa nie trafiłem w paczce. No tak jak mówię, czysto teoretycznie mógłbym sobie tutaj wrzucić tego Mateusza Pereirę, tak czy siak mam grać tą kartą docelowo na skrzydle. Nie mam pojęcia, jaki ten Mateusz Pereira jest. No słuchajcie, no ale chyba się nie przekonam, jeżeli tego nie sprawdzę, tylko też szkoda jest mi grać swoim normalnym składem w Division Rivals. Wolałbym zagrać drużyną, którą mogę zrobić jednocześnie Icon Swapa. Tak więc, moi drodzy, nasz skład do Icon Swapów w Serie A jest gotowy, na ławce jest również pan Mateusz Pereira i jak najbardziej, panie Mateuszu, to jest czas na pana debiut w tej drużynie. W ogóle, kurczę, no zrobiłbym sobie tutaj jeszcze debiut tamtego, nie no, tamtego małego nie będę wstawiał, to nie ma sensu akurat, ale Mateusza jak najbardziej przetestujemy. Spójrzmy na przeciwnika i zobaczmy, co on tutaj ma. A ma, moi drodzy, Daglisza, ma Kina, ma papieża na bramce z 5 gwiazdkami sztuczek. Oprócz tego całkiem podstawowy blok defensywny złożony z Walkera, Gomeza, Varana i Mendiego. Ale jak ostatnio Domanu się powiedział, zwykły Mendy, zwykły Cancelo czy Walker, oni nadal dają radę. No i cyk, panie Mateusz Pereira, zapraszam. Ma pan naprawdę przyjemne statystyki, może te gwiazdki słabszej nogi wyglądają trochę mniej atrakcyjnie, ale ja pana nie będę skreślał. Absolutnie w żadnym wypadku ja pana nie skreślam. Moi drodzy, tak wygląda nasz skład. Mamy ewentualnie jeszcze jedną zmianę w zanadrzu i to raczej wtedy po prostu będzie Neymar, który będzie mógł kogoś zmienić, ale póki co Belotti na szpicy. Mamy sobie Mateusza Pereirę, który niedługo wbije i w ogóle wszyscy będą zadowoleni. Mateusz, musimy dzisiaj strzelić tobą bramkę. To jest nasze wyzwanie na dziś, że Mateusz musi zdobyć brameczkę. Jak nic. O, świetnie to rozpocząłem. Wow. O nie, Mateusz, ty biegasz z czwórką, ale to razi moje oczy. Coś się tu wydarzyło z tymi numerkami, przecież ja zawsze numerki miałem ogarnięte picuś, glancuś, a teraz nagle są tak rozwalone, że ja no to patrzeć nie mogę. Clarence Seedorf, zagranie piłki do Saint-Maximin, a ten na skrzydełku, co ty sobie, chłopie, zrobisz? Słuchaj, podamy z powrotem do Seedorfa, a O Jezus Maria, ej, jak to nie jest na kartkę? Serio? Mateusz Pereira, masz bardzo fajne stałe fragmenty gry, może nawet to... Ojej, ale ta gałka... O, czekajcie, przesunął się tu. Przesunął się tu. Ty myślisz, że ja tego nie wykorzystam? Ty myślisz, że ja tego nie wykorzystam? Byleby teraz tylko trafić. Byleby teraz tylko trafić.
Mój Boże, co za bramka! Mateusz Pereira, 10. minuta! I co, trzeba było się ruszać tam? Na dupie trzeba było siedzieć. Na dupie trzeba było siedzieć. Co za gol! Co za gol! Za kołnierz! Najgorszy strzał z rzutu wolnego w historii, ale wpadł do bramki. Co za akcja w ogóle, niepojęte. Mateusz Pereira z golem historii po prostu. Niesamowita bramka. O fuck, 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 ale wy jesteście mało zwrotni i nie byłem w stanie nic zrobić. Nic zrobić, ruszali się jak wóz z węglem, wszyscy, jak jeden mąż, po prostu nogi przyspawane do ziemi. Ale ten Malquima tutaj ciężkie życie z tym Kentem, biega jak porąbany. Jeszcze Rooney, ale Tomiyasu. Jeszcze raz próbuję, Tak, moi drodzy, udało się. Tomiyasu, dobra, zażegnaliśmy zagrożenie. Koniec pierwszej połowy. Szkoda, że tylko i wyłącznie 1-1. Fakt faktem, to przeciwnik tutaj miał więcej sytuacji takich dogodnych do oddania strzału, do zdobycia bramki. My poza tym rzutem wolnym niewiele pokazaliśmy. A wolny to też był na dobrą sprawę prezent od przeciwnika. Wyszło bardzo komicznie, wyszło naprawdę ładnie też paradoksalnie, ale no o Jezu, no super, tak. Opowiadaj dalej historię o tym, jak wyszło ładnie, jak strzeliłeś bramkę z wolnego, gdy ci przeciwnik ruszył się bramkarzem. Świetnie, świetny jesteś, Kornel, naprawdę, rewelacja. Saint-Maximin, dobre podanie, strzał i moi drodzy, Pereira ładuje drugą bramę, patrzcie tylko. Bardzo ładnie, Mateusz się prezentuje naprawdę, naprawdę świetnie. Razi mnie niesamowicie ta czwórka na jego plecach. Ale jak się nie... No nie powiem, że jak się lubi, co się lubi, to się lubi, co się ma, bo nie lubię tego, absolutnie. Dla mnie numerki są ważniejsze niż wzgranie w drużynie i dobrze o tym wiecie. Na przykład Maeda biegający z ósemką też mnie razi po oczach niesamowicie. Ej, no nie, nie róbcie sobie... Nie! Biegnij! Nie kazałem ci się zatrzymywać! Jezu, dobrze, że nie trafił, ale... A nie, on trafił w Lemana! O matko boska, to Leman masz szczęście, bo ja ci się nie kazałem zatrzymywać, a tam się wczytała animacja, że Leman zrobił taki krok i ten krok dał przeciwnikowi bardzo, bardzo dużo miejsca tam z przodu. Dobra, moi drodzy, teraz sobie ruszamy z akcją. Lozano, Irving Lozano, spokojnie, Mateusz Pereira i znowu Lozano, zagranie do Mateusza Pereiry i Mateusz Pereira i to jest hat-trick Mateusza w debiucie. Sami widzicie, moi drodzy, jak ważna jest u mnie pozycja SPO w drużynie i Pereira to pokazuje. Jak tutaj zawsze grał Neymar i mieliśmy tego brazylijskiego wirtuoza, tak teraz Mateusz go zastępuje w 100%. Świetnie, moi drodzy, jestem naprawdę, naprawdę zadowolony. Mateusz, bardzo ładnie. O nie, moi drodzy, musimy coś ogarnąć z obroną, bo on teraz jeszcze wprowadził tutaj Walcotta i Vardiego.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, moi drodzy. Musimy mądrze zagrać te ostatnie 10 minut. Naprawdę mądrze, nie tracić głupio piłek. No i przede wszystkim nie dać się tutaj porobić na jakieś pojedynki sprinterskie, ale teraz bardzo prosto Lozano wypuszczony na skrzydle. Lozano, mamy dobre podanie. Tu jest ale no jednak to nie jest Neymar, moi drodzy. To jednak nie jest ta zwinność Neymara. Mamy piłkę przetrzymaną do ostatniej akcji ofensywnej. Dokładnie tak, moi drodzy. Przeciwnik się już chyba nawet poddał. On tutaj niczego nie zrobi. O, zostawił nam piłeczkę. To ja ją przejmę. Strzelimy jeszcze Belottim? Strzelimy Belottim, czy nie strzelimy Belottim? Nie <laughs> strzelimy Belottim, okej. Halo, przeciwnik! Ja rozumiem, że się poddałeś, ale no nie, moi drodzy, to jest koniec tego meczu. Wygrywamy 3-2 po hat-tricku Mateusza Pereiry. Kto by się spodziewał takiego obrotu spraw? Ja absolutnie. I to jeszcze jakie bramki tu padły? Bardzo ładne. W szczególności ta pierwsza, gdzie tak jak mówię, fakt faktem, przeciwnik zachował się jak kompletny debil, bo gdy odszedł tak daleko tym bramkarzem, to wystarczyło strzelić na zielonym w drugi róg. I to tyle. Jakbym jeszcze strzelił siłowo, to w ogóle ta piłka by mogła bezpośrednio wpaść, ale tak, no to moi drodzy, trzeba oddać, że wyglądało to naprawdę, naprawdę efektownie. Asysta są Maximę, asysta Lozano, 3 bramki Pereiry, jedna po akcji indywidualnej oczywiście z rzutu wolnego, później dwie wypracowane z gry, naprawdę, naprawdę w porządku. Zresztą moi drodzy, prześledźmy to od samego początku. Jak do tego doszło i jaką trajektorię lotu miała ta piłka? Naprawdę jakaś kuriozalna sytuacja. Piłka wpada centralnie za kołnierz tutaj papieża. No nie zdążył się ustawić. Ja w ogóle nawet nie trafiłem. Patrzcie, jakie tutaj, jak było blisko tego zieloniutkiego. A jednak mimo wszystko to nie było zielone, tylko pomarańczowe. Ale no... <laughs> O mój Boże, co tu się wyprawia? Co to było w ogóle? Co? Piękny strzał, moi drodzy, no piękny strzał. Jeszcze raz sobie na to popatrzmy. Rewelacja. Ale w drugiej połowie się już tutaj zachowali jak profesor. Wszyscy po prostu z przodu latali jak zdalnie sterowany samochodzik. Po prostu tam, gdzie ja im kazałem być, tam oni byli. Lozano świetnie wypuścił Pereirę. Pereira po krótkim, bang, 3-2. Icon swapy robione i tak się bawimy. Już na sam koniec, moi drodzy, raz jeszcze. W sumie moje pytanie do was. Czy kupować tego Dembele, bo tak czy siak, no Mbappé sprzedałem. Teoretycznie mogę go chyba niby nawet odkupić z zyskiem drobnym teraz, ale jakoś mi się to do końca nie uśmiecha, bo w jakimś celu jednak go sprzedałem, po prostu żeby ten budżet mieć, no bo teraz przy tych totsach ceny naprawdę, naprawdę bardzo, ale to bardzo się wahają, więc takie jest moje pytanie do was, czy jednak spróbować tym Mateuszem Pereirą, tylko że on tam fakt faktem, on tam będzie chyba tylko na 7 punktach zgrania, jakbym zrobił z niego napastnika, to około 7 punktów zgrania by tam miał. A teraz, moi drodzy, dla wszystkich, którzy oglądali do samego końca, ostatnia paczka, no niestety bez walkoutu, niestety bez żadnej, nie, no nie, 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 to jest jednak paczka roku. Giroud. Mua.